Mieliśmy wczoraj w, w godzinach popołudniowych i wieczornych tutaj właśnie na, przy ulicy Batalionów Chłopskich czterdzieści cztery zdarzenie polegające na rozszczepieniu się części po prostu ściany w, właśnie przy tym budynku. Budynek ma ponad sto lat. Wszystkie służby, które, służby kryzysowe związane z zarządzaniem kryzysowym, nadzór budowlany, straż pożarna, jednak podjęli decyzję o tym, żeby jednak mieszkańców właśnie tej części, która jest za mną, żeby jednak nie spali tutaj. Pani właśnie z dołu, lokatorce, zostało zapewnione mieszkanie socjalne w takim trybie natychmiastowym, można powiedzieć, przy ulicy Przemysłowej, właśnie w tym kompleksie mieszkań socjalnych. Tutaj są prowadzone prace zabezpieczające, takie specjalne stemple kładzione po prostu pod fundament. Wiem, że jeszcze czeka pana Mundziela w tej chwili rozmowa z nadzorem budowlanym i po, po niej jak gdyby zapadnie ostateczna decyzja, co po prostu dalej, jeżeli chodzi o ten budynek. Wiem, że remont jest prowadzony w tej chwili, jest to stary budynek, stuletni. Są wszystkie ekspertyzy, które jak gdyby potwierdzają w tej chwili te prace, które są prowadzone, że one są prowadzone prawidłowo. Natomiast no, jak gdyby ostateczny głos tutaj należy w tej chwili do nadzoru budowlanego i, i sądzę, że ta decyzja lada chwila, tą decyzję po prostu poznamy.